Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie piłę szablastą marki Dedra z rodziny S A S plus All, model D E D siedemdziesiąt sześćdziesiąt jeden. Zapraszam. No więc dobrze, a więc mamy, tak jak wspomniałem, piłę szablastą na akumulator z serii S A S plus All. I teraz tak, podstawowe parametry. Mm, mamy tutaj e, piłę, która ma prędkość posuwu dwa tysiące osiemset na minutę posuwów oraz długość tego posuwu to jest dwadzieścia pięć przecinek cztery milimetra. Natomiast tak, jeśli chodzi o parametry, o zdolność cięcia w poszczególnych materiałach, to mamy to sto dwadzieścia milimetrów w drewnie, pięć milimetrów w stali i trzydzieści milimetrów w tworzywach sztucznych, na przykład plastiku. Dobra, i teraz tak, co nam się od razu rzuca w oczy? E, dosyć fajna, mała, kompaktowa budowa. E, I, i też waga, o, o czym za chwilę. Zresztą ja Wam może tutaj od razu zademonstruję. Posiadam piłę szablastą innej marki, która, ta jest silnik szczotkowy. E, zobaczcie teraz tu. Ryobi jest bezszczotkowe, gdzie generalnie technologia bezszczotkowa polega na tym, żeby często to zmniejszyć te narzędzia. Już od razu widać, o ile Dedra jest mniejsza, jest tutaj też węższa, bardziej kompaktowa. I to samo jest, jeśli chodzi o wagę. Odpalamy sobie wagę. Na początek wrzucimy Dedrę. Niech się waga staruje. Bez akumulatora, bez żadnych akcesoriów mamy dwa tysiące trzysta. Natomiast Ryobi mamy dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt. Także jak widać, mimo że Ryobi ma technologię bezszczotkową, gdzie przeważnie te narzędzia powinny być lżejsze, mniejsze, bardziej kompaktowe, no to tak niekoniecznie jest. E, tutaj mamy fajne, kompaktowe wymiary. I kolejna rzecz, którą ja już sobie tutaj zauważyłem, to kultura pracy silnika. Zobaczcie, jak to fajnie, cicho pracuje. Oczywiście jak na piłę szablastą. Na najwyższych obrotach oczywiście już ten hałas jest dosyć duży, no ale tak to wygląda w piłach szablastych. Nie wiem, jak to zbierze mój mikrofon w aparacie, ale zobaczcie tutaj, ile tu jest głośniej. Dedra pracuje zauważalnie e, ciszej i powiem Wam, że no dobra, piła szablasta może nie jest jakimś tam narzędziem, gdzie ten, ta cisza jest wymagana, bo i tak najczęściej używamy jej gdzieś na otwartej przestrzeni i może nie jest takie znaczące, ale dla mnie naprawdę dużo bardziej, dużo fajniej pracuje się narzędziami, które mają te silniki tak skonstruowane, że ciszej pracują. Naprawdę to jakoś po dłuższym czasie umila pracę, że tak powiem, a może nie tyle umila, co po prostu mniej ją uprzykrza. I teraz tak, budowa piły. <clears throat> Sobie tylko odepnę akumulator. Budowa piły bardzo klasyczna. Tutaj mamy spust, którego nie wciśniemy, dopóki nie zwolnimy blokady, czyli zwalniamy blokadę i wtedy spust nam działa. Już oczywiście blokady nie trzeba trzymać i blokada jest oczywiście skonstruowana zarówno dla prawo- i leworęcznych użytkowników, czyli w przypadku prawej ręki sobie tutaj wciskamy kciukiem, w przypadku lewej ręki z tej strony i to nam działa. Wymiana brzeszczotu. Zobaczymy, jak wygląda wymiana brzeszczotu. Też zero filozofii. Mamy tutaj pierścień, który trzeba przekręcić. Zresztą po prostu już ten brzeszczot sobie zamontujmy. Wstępnie go tam sobie załapałem i zobaczcie. Prze-, przekrzywiam, prze-, no przesuwam i brzeszczot jest zablokowany. Jeżeli chodzi o zwolnienie, to wystarczy to zwolnić i tak naprawdę już wystarczy przychylić. Brzeszczot nam wyleci, nie tam gdzie trzeba, ale wyleci. E, tutaj mamy tą stopę do przykładania do materiału i stopa oczywiście jak w większości pił szablastych jest regulowana. W zestawie mamy e, imbus. Tutaj sobie odkręcamy śrubkę w ten sposób i oczywiście stopę sobie teraz możemy wyregulować do odpowiedniej nam długości i dokręcamy imbusem. Słuchajcie, tutaj jeszcze jedna rzecz. Ja teraz to dogrywam, już jestem po testach. Ja tutaj wam tylko to dogram, bo zapomniałem o tym e, i chciałem wam pokazać, że tutaj jest, jak jest cały mechanizm tego posuwu, to często jest tak, że w tanich pilarkach szablastych producent no, totalnie zapomina o nasmarowaniu tego mechanizmu i taka pilarka nam się dosyć szybko zużywa. Ja tutaj ciężko mi się dostać i wyostrzyć i tego zresztą no, tak naprawdę nie widać, ale uwierzcie mi, że smaru tutaj producent nie pożałował, także fajnie, bo mamy pewność, że przekładnia jest porządnie nasmarowana i że nie będziemy mieli problemy, problemu z zacieraniem się tego elementu. I w zasadzie to tyle, jeśli chodzi o budowę. Plastik, jak to w Dedrze, ja testowałem już kilka narzędzi Dedry, kto widział na moim kanale, to pewnie wie, kto nie widział, zapraszam oczywiście, że bardzo dobrej jakości, wydaje się, że będzie jak najbardziej długo służył, a wszystkie te czarne elementy to jest ogumowanie. Także fajnie trzyma się w dłoni i tutaj też fajna jest ta tutaj taka zwężka. Idealnie tutaj ląduje nam dłoń i bardzo fajnie pewnie się to trzyma. W zestawie mamy właśnie ten kluczyk i brzeszczot, który gdzieś mi tutaj właśnie spadł, i brzeszczot, standardowy brzeszczot do drewna. Myślę, że więcej nie ma co opowiadać o budowie piły szablastej, no bo hmm, to jest bardzo klasyczna budowa, nic tutaj nas nie zaskakuje. Przejdziemy sobie od razu do testów i zobaczymy, jak to sprawuje się w użytku. Natomiast ja jeszcze tylko tutaj powiem Wam o cenie. No i właśnie, cena nam się zaczyna, e, jeśli chodzi o sklepy internetowe, już od stu osiemdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu złotych. Także cena jest e, bardzo rozsądna, bardzo fajna. Oczywiście mówię tutaj o cenie bez akumulatora i ładowarki, no bo większość narzędzi tak się sprzedaje. Najczęściej mamy wkrętarkę oczywiście w pakiecie z ładowarką i z akumulatorem. Każde inne narzędzia już są przeważnie sprzedawane jako samobody, bo ponieważ tak łatwiej sobie kompletować system i nie trzeba mm, dodatkowo płacić za ładowarki i akumulatory, których, które mamy i które nam najczęściej są już niepotrzebne. Dobra, przejdźmy sobie już teraz do testów.
Dobra, słuchajcie, zaczniemy sobie od cięcia drewna oczywiście. To jest kantówka siedem na siedem, no już dosyć spora. Moim zdaniem nie ma co testować jakichś tam kantóweczek, wiecie, listewek dwa na dwa i tak dalej, bo wiadomo, że taki sprzęt sobie z tym poradzi. Na początek założyłem tutaj brzeszczot z zestawu, czyli brzeszczot Dedry, oczywiście nowy, nieużywany, i będę pracować na akumulatorze czwórce, która jest w pełni naładowana. Brzeszczot ten, jak widać, tutaj długościowo idealnie wystarczy do takiej kantówki, także próbujemy sobie zrobić pierwsze cięcie. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. No i bardzo fajnie. I tak jak mówiłem, oczywiście u Was na filmie pewnie będzie to dosyć mocny hałas, no bo tak to zbiera aparat, ale ja pracując z innymi piłymi, piłami szablastymi, szablastymi mam jakieś porównanie i faktycznie czuć od razu, że ten silnik pracuje ciszej niż pozostałe piły, z jakimi pracowałem. Oczywiście tu mi stolik troszeczkę wszystko lata, no ale tak to działa w, piły, w pile szablastej. Te wibracje są dosyć spore, także tutaj troszeczkę te wibracje <clears throat> są przełożone na materiał. Teraz zrobimy sobie drugie cięcie na tym samym materiale, ale użyjemy brzeszczotu Milwaukee wysokiej klasy. To jest brzeszczot, który też nadaje się do cięcia drewna z gwoździami. Na razie przetniemy sobie standardowo takie same cięcie jak przed chwilą. No i mamy brzeszczot Milwaukee. Próbujemy. Ja tutaj Wam wkleiłem, mm, znaczy wkleję w obróbce, teraz jeszcze oczywiście tego nie mam, czasy cięcia tych obu brzeszczotów, więc ja teraz ich nie widzę, nie mam pojęcia, jak to czasowo wyszło. Nie mam pojęcia, czy Milwaukee był szybszy niż Dedra. Ogólnie powiem z góry, że nie musi być wcale szybszy, bo to jest, mówię, specjalny brzeszczot, on jest też troszeczkę grubszy, nadaje się do drewna z gwoździami, wcale nie, nie jest oznaczony, że do, nadaje się do jakiegoś szybkiego cięcia i tak dalej. Ale Wy już to pewnie widzicie, także wiecie, jakie są czasy. Teraz mamy taką deskę cztery i pół centymetra grubości na dwadzieścia osiem aż. Postawiłem ją specjalnie na sztorc, zobaczymy, jak sobie poradzimy. Mam teraz zapięty brzeszczot Dedry i próbujemy.
No i bez problemu. Ta deska jest dosyć zażywiczona, także myślę, że to nie pomaga, bo pewnie zaklejało tam dosyć ten brzeszczot. Ale jak widzicie, oprócz tego, że duże wibracje mi tu ściski zaczęły spadać, to wszystko ok. Dobra, słuchajcie, spróbujemy sobie jeszcze przeciąć taką brzozę. Ona co prawda ma już czternaście centymetrów. No producent deklaruje, że maksymalną zdolność cięcia w drewnie mamy dwanaście. No dwa centymetry więcej, no ale no przecież to są tylko testy. Spróbujmy, zobaczmy, jak to narzędzie będzie się zachowywać z takim dużym kawałkiem. Mamy założony brzeszczot Boscha, właściwie to jest specjalny brzeszczot właśnie do świeżego drewna, do gałęzi. On jest też bardzo długi, ma dwadzieścia cztery centymetry, także powinniśmy tu sobie poradzić. Ja troszeczkę nie mam jak tego zblokować, także położyłem to sobie na belce. Będę musiał docisnąć nogą. Mam nadzieję, że jakoś mi się to sensownie uda pociąć i próbujemy. No i słuchajcie, udało się. Nie było może to jakieś oczywiście super szybkie cięcie, ale po pierwsze, no mi tu było bardzo niewygodnie, ja musiałem tutaj nogą sobie dociskać. Nie było tak źle z wibracjami, całkiem było ok. Poza tym przekroczyliśmy maksymalną zdolność cięcia, jaką podaje producent. Pila, pilarka, no, no tak, to jest pilarka, pilarka szablasta. Ani razu się nie zatrzymała, jak widzieliście. Ja oczywiście jej jakoś super mocno specjalnie nie, doci-, nie dociskałem, bo oczywiście spowodowałoby to zatrzymanie, odcięcie zasilania przez baterię, przez zabezpieczenie. No wiadomo, do podcinania gałęzi piła szablasta jak najbardziej jest super sprawą, jednak nikt nie będzie latał po działce i wycinał takiej brzozy pilarką szablastą. Ale jak widać się da, oczywiście to jest już kilka lat ma ten kawałek, więc to jest suche, także też inaczej szło. Dobra, przechodzimy do jakichś kolejnych testów. Dobra, kolejny test jaki sobie zrobimy, to mam tutaj taką kantóweczkę, deskę. I skoro mamy brzeszczot, który nadaje się do cięcia drewna z gwoździami, to wbijemy sobie tutaj trzy gwoździe i zobaczymy, jak to pójdzie. Dobrze, gwoździe mamy wbite. Ja sobie tą deskę przykręciłem tutaj do belki, żeby mi jakoś to wygodniej szło. No i mamy brzeszczot do drewna z gwoździami i próbujemy, zobaczymy, jak sobie poradzimy.
Bardzo fajnie poszło. W momencie, gdzie były gwoździe, to dosłownie na ułamek sekundy się zatrzymywało. Tutaj będzie widać te przecięte gwoździe. Tu jest jeden, tu jest drugi i tu jest trzeci. Teraz je bardziej widać. O. Także też bez problemu. Do pełni testów zabrakło nam jeszcze cięcia chociażby metalu. Tutaj mamy kątownik o grubości ścianki dwa milimetry. I teraz tak, ja ostatnio jakiś czas temu testowałem brzeszczoty do pił szablastych do metalu. Kto jeszcze nie oglądał, oczywiście zapraszam. Tutaj w prawym górnym rogu pojawi się odnośnik do filmu i tam najlepszym brzeszczotem według mojego testu był brzeszczot Wirta. I to jest ten sam brzeszczot, zobaczcie, on jest używany, także troszeczkę to by było nieobiektywne testować e, tym brzeszczotem, bo tutaj, no wiadomo, już te zęby są troszeczkę zużyte. Ale po to mam regulowaną stopę i teraz ja tą stopę sobie wysuwam tutaj i w tym wypadku cięcie będzie odbywać się w tym miejscu, gdzie brzeszczot nie jest zniszczony. Także ja tutaj sobie dokręcam śrubę i w ten sposób będę go używał. Bez najmniejszego problemu. Jak widzicie, wykorzystać stopę można fajnie, żeby już teoretycznie zużyty brzeszczot jeszcze do czegoś użyć. No i dobra, słuchajcie, widzieliście, jak to działa. Według mnie, jak za tą cenę, no działa bardzo dobrze, co, co tu dużo mówić. Oczywiście wad jako takich pilarka nie ma, ma jakieś ewentualne braki, no ale sto osiemdziesiąt złotych kosztuje, no chociażby tak. Nie mamy tutaj żadnego ustawienia tego ruchu orbitalnego, nie mamy też tutaj w rękojeści żadnego mechanizmu, który by redukował drgania, no ale no to już są troszeczkę ekstrasy, że tak powiem, które gdzieś w droższych pilarkach są dodawane. Tutaj mamy podstawową pilarkę szablastą, bez żadnych szaleństw i wszystko działa tak, jak powinno po prostu działać. Zobaczcie, akumulator po tych testach zeszła jedna kreska. No piła szablasta jest ogólnie dosyć prądożernym narzędziem. Tutaj oczywiście mamy zwykły silnik szczotkowy, więc wiadomo, gdyby był bezszczotkowy, to też troszeczkę bardziej byłaby ona energooszczędna, by mniej tej energii pożerała nam z akumulatora. No ale tych testów, które tutaj robiliśmy, może jakoś dużo nie było, ale chociażby cięcie tej brzozy czternaście centymetrów, domyślam się, że już dało popalić akumulatorowi, dlatego ta jedna kreska nam zniknęła. Z plusów to tak jak mówię, bardzo fajna, kompaktowa budowa, bardzo super leży w dłoni, tutaj to zwężenie naprawdę idealnie pasuje do dłoni.
Cichy silnik, jest regulowana stopa. Jak widzieliście, ani razu się nie zatrzymała. Oczywiście, jeżeli z umiarem ją dociskamy, jeżeli po- pozwalamy praktycznie brzeszczotowi samemu zagłębiać się w materiał, delikatny napór na piłę i wszystko fajnie idzie. Nie trzeba tutaj jakoś mocno naciskać, jeżeli oczywiście mamy ostre brzeszczoty, bo jeżeli mamy tępy brzeszczot, to nawet najlepsza pilarka nie pomoże. Myślę, że fajny wybór, jeżeli ktoś jest już w systemie S A S plus All, sto osiemdziesiąt złotych, no słuchajcie, teraz mamy taki okres, że gdzieś zaczynają nam się te prace na działce, jakieś podcinanie gałęzi. Myślę, że rewelacyjna pilarka do tego typu zadań, tym bardziej, że skoro ja takie kantówki, czy nawet jakieś tam kantówki z, z gwoździami bez problemu nią przecinałem, to ze zwykłymi gałązkami kupujecie sobie takie brzeszczoty skonstruowane typowo do gałęzi i sobie oblecicie całą działeczkę. To tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.